Witajcie znowu w nocy. Ostatnio sporo filmów w nocy nagrywam. Dlaczego? Bo jesteśmy w takiej szerokości geograficznej, gdzie szybko się robi ciemno. <laughs> No niby takie oczywiste, chociaż może nawet trochę denerwujące. No ale cóż, taki my mamy klimat, cytując klasyka, czy może poprawniej byłoby powiedzieć klasyczkę. I to mi uświadamia, że są rzeczy, na które nie mamy żadnego wpływu. Po prostu nic z tym nie zrobimy. W Polsce, w tej szerokości geograficznej, o takiej porze roku, mamy po prostu ciemno. Mamy po prostu ciemno i czy nam się to podoba, czy nie, możemy ewentualnie wyjechać do innego kraju, bo nic z tym nie zrobimy. I są w życiu takie rzeczy, na które totalnie nie mamy wpływu. Po prostu musimy się zgodzić na to, że trochę tak to wygląda, że jest jakiś kontekst historyczny, społeczny, geograficzny i my po prostu żyjemy w tym określonym kontekście, ale są takie rzeczy, na które już mamy wpływ. I cała zabawa polega na tym, żeby zmieniać to, na co wpływ mamy, bo mamy obowiązek wpływać na to, żeby było coraz lepiej. No i teraz zobaczcie, niektórzy próbują zmieniać to, na co nie mają wpływu, próbują zakrzywiać rzeczywistość, natomiast to, na co mają wpływ obok, w ogóle zostawiają. To dla nich się nie liczy. My jako chrześcijanie, <laughs> w ogóle jako ludzie, nie? Nie tylko jako chrześcijanie, chcemy zmieniać na lepsze to, na co mamy wpływ, więc po prostu zaczynamy od własnego podwórka. A teraz uwaga, im kto wyżej stoi, im kto ma więcej talentów, więcej również władzy, tym jest bardziej zobligowany do wpływania wokół siebie na rzecz dobra. Mało tego, Bóg go z tego rozliczy. Bóg go z tego rozliczy. I z zaniedbania, i możemy powiedzieć, i z nadużycia władzy, jeżeli takową ma. Dobra, to mi na mrozie bateria siada. Tyle na dzisiaj. Dobrego zmieniania wokół siebie. Pokój dobro.